Witam Was, kochani, na części drugiej czytania kart Tarota dla bliźnięta z każdym ze znaków zodiaku na miłość w lutym dwa tysiące dwudziestego szóstego roku. To jest część druga, więc zaczynamy od sprawdzenia, co będzie słychać u wagi, skorpiona, strzelca, koziorożca, wodnika i ryb w relacji z bliźniakiem. A właściwie z perspektywy bliźniaka patrząc. Jest to czytanie osobne, dla par i dla tych bliźniaków, którzy, które mają już na oku kogoś, czy dopiero poznają w lutym kogoś spod konkretnego znaku. Zobaczymy, czy te relacje są rokujące. Zapraszam Was serdecznie. Na razie nie mam wystarczająco dużo czasu, żeby zgrywać rozkłady i montować film, dlatego zostawiam w tej formie czytanej. To tylko forma, bo rozłożyłam Wam fizycznie na biurku te nasze karty. Dzięki tej formie czytanie może być dłuższe, więc jak to mówią, coś za coś. Zachęcam Was też do zaglądania na kanał, bo nie wszystkie moje filmy wyrzuca od razu w danym czasie. Na kanale jest zakładka społeczność, tam warto zajrzeć, bo zostawiam bardzo dużo innych czytań. Oczywiście zachęcam, zostawcie suba, bo to powoduje między nami lepszą komunikację i może filmy zaczną być lepiej widoczne. Z góry bardzo dziękuję i lecimy z czytaniem. Bliźnięta i waga w parach stałych, wasze karty to karty Umiarkowanie, Cesarzowa, Król Mieczy. Luty dwa tysiące dwudziestego szóstego roku przynosi Wam miesiąc, w którym równowaga między sercem a logiką będzie kluczowa, bo oboje możecie czuć, że coś wymyka się spod kontroli, choć na zewnątrz wszystko wygląda ładnie. Waga będzie próbowała utrzymać harmonię, ale pod powierzchnią zacznie narastać zmęczenie tym, że to ona częściej łagodzi napięcia. Bliźnięta mogą mieć wrażenie, że waga oczekuje od nich emocjonalnej stabilności, której nie zawsze potrafią dać, zwłaszcza gdy czują presję. Umiarkowanie pokazuje, że oboje próbujecie znaleźć wspólny rytm, ale każde robi to inaczej, co tworzy subtelne tarcia. Cesarzowa wnosi ciepło i chęć budowania, ale też potrzebę bycia zauważoną, a waga może czuć, że daje więcej, niż dostaje. Bliźnięta w lutym będą bardziej analityczne niż emocjonalne, co może sprawić, że waga poczuje się odsunięta, nawet jeśli nie padnie ani jedno ostre słowo. Król Mieczy pokazuje, że rozmowy mogą być rzeczowe, ale chłodne, jakby każde z was bało się powiedzieć, co naprawdę boli. Waga będzie szukała potwierdzeń uczuć, a bliźnięta będą szukały przestrzeni, co stworzy napięcie, jeśli nikt nie nazwie tego wprost. Umiarkowanie mówi, że to miesiąc, w którym trzeba zwolnić, zamiast próbować wszystko naprawiać na siłę. Cesarzowa przypomina, że relacja potrzebuje czułości, a nie tylko analizy. Waga może mieć poczucie, że bliźnięta są obok, a nie z nią, co wywoła ciche wycofanie, które bliźnięta odczytają jako dystans, a nie wołanie o bliskość. Bliźnięta mogą czuć, że waga za bardzo kontroluje atmosferę, co odbiorą jako próbę ograniczenia ich swobody.
Król Mieczy pokazuje, że jeśli dojdzie do rozmowy, będzie ona konkretna, ale może zabraknąć w niej emocjonalnego tonu, którego waga potrzebuje, by poczuć się bezpiecznie. Umiarkowanie jednak daje szansę na znalezienie środka, jeśli oboje przestaniecie udawać, że wszystko jest w porządku. Cesarzowa mówi, że ciepło wróci, jeśli ktoś pierwszy odważy się być miękki. W lutym możecie mieć kilka momentów, w których jedno z was poczuje, że relacja stoi w miejscu, ale to tylko sygnał, że trzeba zmienić sposób komunikacji, a nie partnera. Waga będzie bardziej wrażliwa niż zwykle, a bliźnięta bardziej intelektualne niż emocjonalne, co stworzy kontrast, który może być zarówno trudny, jak i twórczy. Jeśli zaczniecie działać z pozycji lęku, pojawi się chłód. Jeśli zaczniecie działać z pozycji ciekawości, pojawi się bliskość. Umiarkowanie mówi, że wszystko zależy od tempa, jakie sobie narzucicie. Cesarzowa przypomina, że relacja żyje, jeśli jest karmiona uwagą, a nie tylko rozmowami o tym, co trzeba poprawić. Król Mieczy pokazuje, że finał miesiąca przyniesie jasność, albo w formie szczerej rozmowy, albo w formie decyzji, że coś trzeba zmienić. To nie jest miesiąc dramatów, ale miesiąc prawdy. Jeśli oboje będziecie gotowi na szczerość, luty dwa tysiące dwudziestego szóstego roku stanie się momentem, w którym relacja wchodzi na dojrzalszy poziom. Jeśli nie, poczujecie, że coś się oddala, choć nikt nie zrobił nic złego. To czas, który może was wzmocnić, jeśli pozwolicie sobie na autentyczność. Bliźnięta single i waga. Karty: Wisielec, Król Buław, Mag. Luty dwa tysiące dwudziestego szóstego roku przynosi między wami energię przyciągania, ale też ostrożności, bo każde z was będzie próbowało zrozumieć intencje drugiej strony, zanim zrobi krok naprzód. Wisielec pokazuje, że na początku możecie obserwować się z dystansu, analizować sygnały i nie spieszyć się z deklaracjami, choć chemia będzie wyczuwalna od razu. Waga będzie bardziej ostrożna niż zwykle, bo poczuje, że bliźnięta są nieprzewidywalne, a bliźnięta będą zastanawiać się, czy waga nie jest zbyt wymagająca emocjonalnie. Król Buław wnosi jednak silną iskrę. Ktoś zrobi pierwszy ruch, ktoś przełamie ciszę, ktoś zaryzykuje, bo ciekawość okaże się silniejsza niż lęk. To moment, w którym kontakt zacznie nabierać tempa. Mag pokazuje, że ta relacja ma potencjał rozwinąć się szybko, jeśli oboje pozwolicie sobie na autentyczność, a nie tylko grę pozorów. Bliźnięta będą błyszczeć słowem, a waga będzie błyszczeć urokiem i wyczuciem, co stworzy atmosferę lekkości i flirtu. Wisielec jednak przypomina, że jedno z was może mieć tendencję do zawieszania się w analizie, co chwilowo spowolni rozwój znajomości. Król Buław kontruje to energią działania, ktoś będzie chciał spotkać się szybciej, niż druga strona się spodziewa. Mag mówi, że jeśli dojdzie do spotkania, chemia będzie natychmiastowa i trudna do zignorowania. Mag pokazuje, że ta relacja ma potencjał rozwinąć się szybko, jeśli oboje pozwolicie sobie na autentyczność, a nie tylko grę pozorów. Bliźnięta będą błyszczeć słowem, a waga będzie błyszczeć urokiem i wyczuciem, co stworzy atmosferę lekkości i flirtu.
Wisielec jednak przypomina, że jedno z was może mieć tendencję do zawieszania się w analizie, co chwilowo spowolni rozwój znajomości. Król Buław kontruje to energią działania, ktoś będzie chciał spotkać się szybciej, niż druga strona się spodziewa. Mag mówi, że jeśli dojdzie do spotkania, chemia będzie natychmiastowa i trudna do zignorowania. To znajomość, która rokuje, ale wymaga równowagi między impulsem a rozwagą. Jeśli zaczniecie grać w gierki, wisielec zamieni się w stagnację. Jeśli zaczniecie działać z ciekawości, król Buław i mag popchną was do przodu. Waga może poczuć, że bliźnięta są świeże, inspirujące i inne niż osoby, które spotykała wcześniej. Bliźnięta mogą poczuć, że waga daje im uwagę, której dawno nie dostali, ale bez presji. To połączenie, które może przerodzić się w coś realnego, jeśli oboje przestaniecie czekać na idealny moment. Podsumowując, relacja jest rokująca, ma potencjał wejść na wyższy poziom, ale wymaga odwagi, inicjatywy i szczerości. Jeśli to dostanie, luty dwa tysiące dwudziestego szóstego roku może być początkiem czegoś naprawdę obiecującego. Bliźnięta i Skorpion. Karty: Cesarzowa, Księżyc, Król Buław. Luty dwa tysiące dwudziestego szóstego roku przynosi wam miesiąc intensywny emocjonalnie, bo oboje będziecie czuć, że coś w tej relacji wymaga uwagi, choć każde z was interpretuje to inaczej. Bliźnięta mogą mieć wrażenie, że Skorpion staje się bardziej wymagający, bardziej czujny i bardziej wrażliwy na każdy sygnał, co może wywołać u nich potrzebę dystansu. Skorpion natomiast poczuje, że bliźnięta są mniej przewidywalne niż zwykle, co uruchomi jego instynkt kontroli i potrzebę głębszego wglądu w to, co naprawdę się dzieje. Cesarzowa pokazuje, że pod powierzchnią wciąż jest ciepło, troska i chęć budowania, ale księżyc dodaje mgłę, niepewność i lęk przed utratą stabilności. To połączenie sprawia, że emocje będą silniejsze niż słowa. Bliźnięta w lutym mogą być bardziej wycofane, bo poczują, że Skorpion czyta między wierszami nawet wtedy, gdy nie ma tam nic ukrytego. Skorpion natomiast będzie bardziej intuicyjny, ale też bardziej podejrzliwy, co może prowadzić do niepotrzebnych napięć. Księżyc pokazuje, że w tej relacji mogą pojawić się niewypowiedziane obawy, które każde z was nosi w sobie od dłuższego czasu. Cesarzowa jednak przypomina, że fundament tej relacji jest silny, jeśli tylko oboje przestaniecie udawać, że nic was nie rusza. Król Buław wnosi energię działania, ale też impulsywność, która może albo pomóc, albo zaszkodzić. W lutym możecie mieć kilka momentów, w których jedno z was poczuje, że druga strona coś ukrywa, choć w rzeczywistości to tylko różnica w sposobie przeżywania emocji. Bliźnięta mogą reagować logicznie, a Skorpion emocjonalnie, co tworzy kontrast, który łatwo źle odczytać. Król Buław pokazuje, że jeśli dojdzie do konfrontacji, będzie ona intensywna, ale oczyszczająca. Cesarzowa mówi, że po takiej rozmowie wraca ciepło, jeśli oboje będziecie szczerzy. Księżyc jednak ostrzega, że jeśli zaczniecie unikać trudnych tematów, napięcie będzie narastać.
To miesiąc, w którym możecie poczuć, że stoicie na rozdrożu, albo pogłębiacie bliskość, albo pogłębiacie dystans. Skorpion będzie chciał pewności, a bliźnięta będą chciały przestrzeni, co wymaga kompromisu, a nie walki. Król Buław mówi, że ktoś będzie musiał zrobić pierwszy krok, bo inaczej każde zamknie się w swoim świecie. Cesarzowa przypomina, że relacja potrzebuje pielęgnacji, a nie tylko analiz i podejrzeń. Księżyc mówi, że największym wyzwaniem będzie komunikacja, bo łatwo będzie coś źle zinterpretować. Jeśli w lutym postawicie na szczerość, a nie na domysły, relacja może wejść na dojrzalszy poziom. Jeśli jednak pozwolicie, by lęki mówiły za was, pojawi się chłód, który trudno będzie odwrócić. To miesiąc, który może was wzmocnić, jeśli oboje będziecie gotowi zobaczyć prawdę, a nie tylko swoje wyobrażenia. W tej relacji wciąż jest pasja, wciąż jest przyciąganie i wciąż jest potencjał, ale wymaga to odwagi, by nie uciekać przed emocjami. Luty dwa tysiące dwudziestego szóstego roku nie jest łatwy, ale jest przełomowy i od was zależy, w którą stronę pójdziecie. Bliźnięta i Skorpion dla singla. Karty, Mag, Głupiec, Koło Fortuny. Luty dwa tysiące dwudziestego szóstego roku przynosi między wami energię, która od początku jest intensywna, nieprzewidywalna i pełna magnetyzmu, jakbyście oboje czuli, że ta znajomość może coś zmienić. Bliźnięta wchodzą w to z ciekawością i lekkością, a Skorpion z fascynacją, która szybko przeradza się w głębsze zainteresowanie. Mag pokazuje, że komunikacja między wami będzie błyskawiczna, pełna błysku intelektualnego i flirtu, który trudno będzie zatrzymać. Głupiec dodaje świeżości i spontaniczności, ale też ryzyko, że jedno z was może działać impulsywnie, zanim zrozumie, czego naprawdę chce. Skorpion może poczuć, że bliźnięta są jak powiew powietrza, którego dawno mu brakowało, ale jednocześnie może obawiać się, że ta lekkość oznacza brak stabilności. Bliźnięta natomiast mogą być zaskoczone intensywnością Skorpiona, który od początku czyta emocje głębiej, niż pokazuje. Koło fortuny wskazuje, że ta znajomość może ruszyć szybciej, niż oboje planowali, bo los będzie was pchał w swoją stronę przez przypadkowe spotkania, wiadomości lub nagłe impulsy. Mag i głupiec razem mówią, że chemia jest natychmiastowa, ale kierunek zależy od tego, czy oboje będziecie gotowi na szczerość. Skorpion może próbować zrozumieć bliźnięta bardziej, niż bliźnięta są gotowe się odsłonić na początku. Bliźnięta mogą poczuć, że Skorpion jest intensywny, ale jednocześnie fascynujący. Koło fortuny pokazuje, że to znajomość, która może zmienić dynamikę waszego życia uczuciowego, ale wymaga odwagi, żeby nie uciekać, gdy zrobi się poważniej. Jeśli zaczniecie działać z lęku, wszystko się zatrzyma. Jeśli zaczniecie działać z ciekawości, relacja może wejść na poziom, którego żadne z was się nie spodziewało. To połączenie jest silne, magnetyczne i pełne potencjału, ale też nieprzewidywalne. Podsumowując, relacja jest rokująca, ale tylko wtedy, gdy oboje pozwolicie jej rozwijać się naturalnie, bez prób kontrolowania tempa.
Bliźnięta i strzelec dla par. Karty, kapłan, sąd ostateczny, król buław. Luty dwa tysiące dwudziestego szóstego roku przynosi wam miesiąc, w którym temat odpowiedzialności i wspólnych zasad stanie się kluczowy, bo każde z was poczuje, że coś w tej relacji wymaga uporządkowania. Kapłan pokazuje, że strzelec będzie chciał większej stabilności, jasnych deklaracji i konkretów, podczas gdy bliźnięta mogą czuć, że to ogranicza ich swobodę. Sąd ostateczny wskazuje na moment rozliczenia, coś, co odkładaliście, wróci i będzie wymagało rozmowy, nawet jeśli oboje wolelibyście tego uniknąć. To miesiąc, w którym nie da się już udawać, że różnice w podejściu do życia same się rozwiążą. Król buław dodaje ognia, impulsu i silnej potrzeby działania, co może prowadzić do gwałtownych decyzji, ale też do przełomu. Bliźnięta mogą poczuć, że strzelec naciska, bo chce wiedzieć, dokąd zmierza ta relacja, a strzelec może poczuć, że bliźnięta wymykają się, gdy robi się poważnie. Kapłan mówi, że fundamenty są ważne, a sąd ostateczny mówi, że trzeba je wreszcie nazwać. Król buław pokazuje, że jeśli dojdzie do konfrontacji, będzie ona intensywna, ale oczyszczająca. To miesiąc, w którym możecie albo ustalić wspólny kierunek, albo każde pójdzie w swoją stronę, bo energia kart nie sprzyja półśrodkom. Strzelec będzie chciał działać, a bliźnięta będą chciały zrozumieć, zanim zrobią krok. Jeśli w lutym postawicie na szczerość, relacja może wejść na dojrzalszy poziom, bo kapłan i sąd ostateczny razem mówią o poważnych decyzjach, które wzmacniają więź. Jeśli jednak zaczniecie unikać trudnych tematów, król buław zamieni się w impulsywność, która może zranić. To miesiąc, który może was zbliżyć, jeśli oboje będziecie gotowi na odpowiedzialność, a nie tylko na przygodę. W tej relacji wciąż jest ogień, wciąż jest pasja i wciąż jest potencjał, ale luty dwa tysiące dwudziestego szóstego roku wymaga, żebyście przestali odkładać to, co ważne. Bliźnięta i strzelec dla singli. Karty, Sprawiedliwość, Rycerz Kielichów, Mag. Luty dwa tysiące dwudziestego szóstego roku przynosi między wami energię, która od początku jest szczera, bezpośrednia i pełna ciekawości, bo oboje czujecie, że ta znajomość może być inna niż poprzednie. Sprawiedliwość pokazuje, że każde z was będzie uważnie obserwować drugą stronę, próbując ocenić, czy intencje są czyste i czy warto inwestować emocje. Bliźnięta podejdą do tego lekko, ale z głową, a strzelec z otwartością, ale też z potrzebą autentyczności. Rycerz Kielichów wnosi romantyczny impuls, który może sprawić, że strzelec zrobi pierwszy krok, bo poczuje, że bliźnięta mają w sobie coś świeżego i inspirującego. Bliźnięta natomiast mogą być zaskoczone, jak szybko strzelec zacznie okazywać zainteresowanie.
Mag pokazuje, że między wami jest chemia, która pojawia się natychmiast, błysk w rozmowie, lekkość, humor i poczucie, że to się samo składa. Sprawiedliwość jednak przypomina, że oboje będziecie chcieli, by wszystko rozwijało się uczciwie i bez gier, co jest rzadkie w nowych relacjach, ale tutaj możliwe. Rycerz Kielichów dodaje emocjonalnej otwartości, która może was zbliżyć szybciej, niż planowaliście. Strzelec będzie działał sercem, a bliźnięta słowem, co tworzy ciekawą, dynamiczną mieszankę. Mag mówi, że jeśli dojdzie do spotkania, iskra będzie wyczuwalna od pierwszych minut. To znajomość, która rokuje, ale wymaga równowagi między spontanicznością a szczerością. Jeśli zaczniecie udawać, że nic was nie rusza, sprawiedliwość natychmiast to obnaży. Jeśli pozwolicie sobie na naturalny przepływ, rycerz kielichów i mag popchną was w stronę czegoś, co może stać się początkiem relacji. To połączenie jest żywe, inspirujące i pełne potencjału, ale też wymaga, by każde z was było sobą od samego początku. Podsumowując, relacja jest bardzo rokująca, szczególnie jeśli nie będziecie próbować jej kontrolować. Bliźnięta i koziorożec w parach. Karty, Mag, Król Monet, Siła. Luty dwa tysiące dwudziestego szóstego roku przynosi wam miesiąc, w którym różnice między spontanicznością bliźniąt a stabilnością koziorożca staną się wyraźniejsze, ale jednocześnie pojawi się szansa, by te różnice zaczęły działać na waszą korzyść. Bliźnięta będą w tym czasie bardziej kreatywne, ruchliwe i gotowe do zmian, co pokazuje energia maga, a koziorożec będzie trzymał się sprawdzonych schematów, jak symbolizuje król monet. To może prowadzić do napięć, bo jedno będzie chciało przyspieszyć, a drugie zwolnić. Koziorożec będzie oczekiwał konkretów i stabilności, a bliźnięta będą szukały lekkości i nowych bodźców. Siła pokazuje jednak, że między wami jest więź, która potrafi przetrwać nawet wtedy, gdy tempo i potrzeby się rozjeżdżają. Bliźnięta mogą czuć, że koziorożec wymaga zbyt wiele odpowiedzialności, a koziorożec może czuć, że bliźnięta uciekają od powagi, gdy robi się trudniej. Mag mówi, że bliźnięta mogą wnieść świeżość i nowe pomysły, ale tylko wtedy, gdy nie będą próbowały omijać trudnych rozmów. Król Monet przypomina, że koziorożec daje stabilność, ale czasem robi to w sposób, który może być odbierany jako chłód lub kontrola. Siła wskazuje, że emocje będą intensywne, ale możliwe do opanowania, jeśli oboje będziecie działać z empatią, a nie z lęku. To miesiąc, w którym trzeba będzie znaleźć balans między wolnością a odpowiedzialnością. W lutym możecie mieć kilka rozmów, które będą kluczowe dla przyszłości tej relacji, nie dramatycznych, ale szczerych i bardzo potrzebnych. Koziorożec będzie chciał wiedzieć, czy bliźnięta są naprawdę zaangażowane, a bliźnięta będą chciały wiedzieć, czy koziorożec potrafi dać im przestrzeń. Mag pokazuje, że możecie znaleźć nowe rozwiązania, jeśli oboje będziecie otwarci na zmianę perspektywy.
Król Monet mówi, że fundamenty są solidne, ale wymagają pielęgnacji, a nie tylko trzymania się rutyny. Siła dodaje, że to miesiąc, w którym trzeba działać łagodnie, ale stanowczo, bo delikatność i konsekwencja będą ważniejsze niż racja. Jeśli w lutym postawicie na współpracę zamiast na walkę o kontrolę, relacja może wejść na dojrzalszy poziom. Jeśli jednak każde z was będzie trzymało się swoich schematów, pojawi się dystans, który trudno będzie odwrócić. To miesiąc, który może was wzmocnić, jeśli oboje będziecie gotowi na szczerość i odwagę. W tej relacji wciąż jest potencjał, wciąż jest lojalność i wciąż jest siła, ale luty dwa tysiące dwudziestego szóstego roku wymaga, byście działali razem, a nie obok siebie. To czas, który może przynieść stabilizację, jeśli pozwolicie sobie na otwartość, albo napięcie, jeśli będziecie unikać rozmów. Bliźnięta i koziorożec dla singli. Karty: Królowa Mieczy, Rycerz Monet, Pustelnik. Luty dwa tysiące dwudziestego szóstego roku przynosi między wami energię ostrożnego poznawania się, bo każde z was będzie analizować drugą stronę, zanim pozwoli sobie na emocjonalne otwarcie. Królowa Mieczy pokazuje, że pierwsze rozmowy będą bardzo intelektualne, konkretne i szczere, bez zbędnych gier i udawania. Bliźnięta wniosą lekkość i błysk słowny, a koziorożec podejdzie do tego z dystansem, sprawdzając, czy ta znajomość ma realny potencjał. Rycerz Monet wskazuje, że koziorożec będzie rozwijał te relacje powoli, krok po kroku, bez pośpiechu, ale konsekwentnie. Bliźnięta mogą poczuć, że tempo jest zbyt wolne, ale jednocześnie docenią stabilność, jaką koziorożec wnosi. Pustelnik pokazuje, że oboje będziecie potrzebować czasu, by zrozumieć, czego naprawdę chcecie od tej znajomości. Koziorożec może chwilami wycofywać się, by przemyśleć swoje emocje, co bliźnięta mogą błędnie odczytać jako brak zainteresowania. Królowa Mieczy jednak mówi, że komunikacja między wami będzie klarowna, jeśli tylko ktoś odważy się nazwać swoje obawy. Rycerz Monet dodaje, że ta relacja może rozwijać się stabilnie, jeśli bliźnięta zaakceptują wolniejsze tempo, a koziorożec zaufa spontaniczności bliźniąt. Pustelnik przypomina, że każde z was ma swoje wewnętrzne procesy, które wymagają przestrzeni. To znajomość, która rokuje, ale nie będzie szybka ani impulsywna, to bardziej powolne budowanie niż nagły wybuch chemii. Jeśli bliźnięta nie zniechęcą się ostrożnością koziorożca, a koziorożec nie przestraszy się zmienności bliźniąt, możecie stworzyć coś stabilnego. Luty dwa tysiące dwudziestego szóstego roku sprzyja rozmowom, poznawaniu się i budowaniu zaufania, a nie wielkim deklaracjom. Podsumowując, relacja jest rokująca, ale wymaga cierpliwości, szczerości i gotowości, by dać sobie czas.
Bliźnięta z wodnikiem w parze. Karty, kochankowie, głupiec, król buław. Luty dwa tysiące dwudziestego szóstego roku przynosi wam miesiąc pełen lekkości, świeżości i odnowionej energii, jakby relacja dostała nowe powietrze do oddychania. Kochankowie pokazują, że między wami wraca silne porozumienie, poczucie bycia po tej samej stronie i chęć, by znów działać jako zespół. Głupiec dodaje spontaniczności, dzięki której możecie przełamać rutynę i zrobić coś, co od dawna odkładaliście. Bliźnięta poczują, że wodnik znów jest bardziej otwarty, bardziej obecny i bardziej gotowy na wspólne pomysły. Wodnik natomiast poczuje, że bliźnięta wnoszą świeżość, której mu brakowało, i że relacja znów ma w sobie lekkość. Król Buław pokazuje, że w lutym pojawi się więcej pasji, odwagi i inicjatywy, co może prowadzić do odważnych decyzji lub wspólnych działań. To miesiąc, w którym możecie poczuć, że znów jesteście partnerami, a nie tylko współlokatorami. Kochankowie mówią, że wybory, które podejmiecie, będą miały znaczenie, ale będą podejmowane z miłości, a nie z presji. Głupiec wskazuje, że warto odpuścić kontrolę i pozwolić sobie na spontaniczność, bo to właśnie ona was zbliża. Król Buław dodaje ognia, który sprawi, że relacja nabierze tempa. W lutym możecie mieć kilka rozmów, które będą szczere, ale lekkie, bez ciężaru i dramatów. Bliźnięta będą bardziej otwarte na bliskość, a wodnik bardziej gotowy na zaangażowanie, co rzadko idzie u niego w parze. Kochankowie pokazują, że to dobry czas na odbudowę więzi, jeśli wcześniej coś się rozluźniło. Głupiec mówi, że warto zacząć coś od nowa, nawet jeśli to drobiazg. Król Buław wskazuje, że energia między wami będzie żywa, inspirująca i pełna przyciągania. Podsumowując, luty dwa tysiące dwudziestego szóstego roku to miesiąc, który was wzmacnia, odświeża i przywraca lekkość, relacja idzie w dobrą stronę, jeśli pozwolicie sobie na spontaniczność i wspólne działanie. Bliźnięta i wodnik single. Karty, Rydwan, Cesarzowa, Koło Fortuny. Luty dwa tysiące dwudziestego szóstego roku przynosi między wami energię szybkiego startu, jakbyście od pierwszej rozmowy czuli, że nadajecie na tych samych falach. Rydwan pokazuje, że znajomość może ruszyć z miejsca błyskawicznie, bez typowego etapu niepewności czy dystansu. Bliźnięta poczują ekscytację, bo wodnik będzie inny niż osoby, które spotykali wcześniej, bardziej otwarty, bardziej nieprzewidywalny, bardziej inspirujący. Wodnik natomiast od razu zauważy intelektualną lekkość bliźniąt i poczuje, że wreszcie trafił na kogoś, kto go nie ogranicza. Cesarzowa wnosi ciepło, naturalną atrakcyjność i poczucie, że ta znajomość ma w sobie coś miękkiego, przyjemnego i magnetycznego.
Koło fortuny wskazuje, że los może was zbliżyć szybciej, niż planowaliście, przypadkowe spotkania, nagłe wiadomości, synchroniczne sytuacje. Rydwan mówi, że tempo będzie szybkie, ale nie chaotyczne, raczej ekscytujące. Cesarzowa dodaje, że pojawi się chemia, która nie będzie tylko intelektualna, ale też emocjonalna i fizyczna. Wodnik może poczuć, że bliźnięta dają mu przestrzeń, której potrzebuje, a jednocześnie potrafią go zaciekawić. Bliźnięta mogą poczuć, że wodnik jest świeży, inspirujący i nieprzewidywalny w sposób, który ich pociąga. Bliźnięta i ryby. Karty, arcykapłanka, król kielichów, król buław. Luty dwa tysiące dwudziestego szóstego roku przynosi między wami miesiąc, w którym emocje będą głębokie, ale nie zawsze wypowiedziane wprost, bo arcykapłanka wprowadza ciszę, intuicję i ukryte potrzeby. Ryby mogą zamknąć się w sobie, analizując wszystko podskórnie, a bliźnięta będą próbowały zrozumieć sytuację logicznie, co stworzy różnicę w sposobie komunikacji. Król kielichów pokazuje jednak, że fundament uczuć jest stabilny, a ryby są gotowe okazywać troskę, nawet jeśli robią to subtelnie. Bliźnięta mogą poczuć, że partner jest bardziej wrażliwy niż zwykle, co wymaga od nich większej delikatności. Król buław wnosi energię działania, która może pomóc przełamać milczenie i wprowadzić więcej spontaniczności. To miesiąc, w którym możecie mieć kilka momentów nieporozumień wynikających z różnych języków emocjonalnych, ale jednocześnie jest tu ogromny potencjał do zbliżenia. Arcykapłanka mówi, że warto słuchać intuicji i tego, co niewypowiedziane, bo ryby będą komunikować więcej gestami niż słowami. Król kielichów wskazuje, że uczucia są szczere i głębokie, jeśli tylko oboje pozwolicie sobie na otwartość. Król buław pokazuje, że bliźnięta mogą przejąć inicjatywę i wyciągnąć relacje z chwilowego zawieszenia. Podsumowując, luty dwa tysiące dwudziestego szóstego roku sprzyja pogłębieniu więzi, jeśli połączycie intuicję ryb z otwartością i energią bliźniąt. Bliźnięta i ryby single wasze karty to Cesarz, Księżyc, Król Mieczy. Luty dwa tysiące dwudziestego szóstego roku przynosi między wami znajomość, która od początku jest ciekawa, ale też pełna kontrastów, bo każde z was wchodzi w nią z inną energią. Bliźnięta będą otwarte, komunikatywne i gotowe na flirt, a ryby bardziej ostrożne, intuicyjne i wyczulone na emocjonalne sygnały. Cesarz pokazuje, że jedno z was, najczęściej bliźnięta, będzie chciało przejąć inicjatywę i nadać tej znajomości kierunek. Księżyc wskazuje jednak, że ryby mogą mieć momenty niepewności, wahania lub wycofania, bo będą próbowały zrozumieć, czy ta relacja jest bezpieczna. Król Mieczy dodaje energii szczerej, konkretnej komunikacji, która może pomóc rozwiać wątpliwości, jeśli ktoś odważy się mówić wprost. To znajomość, w której chemia pojawia się szybko, ale emocjonalne tempo jest różne, co może prowadzić do chwilowych nieporozumień. Bliźnięta mogą mieć wrażenie, że ryby są zbyt tajemnicze, a ryby mogą czuć, że bliźnięta są zbyt bezpośrednie.
Cesarz mówi, że ktoś będzie musiał przejąć prowadzenie, żeby ta relacja ruszyła z miejsca. Księżyc przypomina, że intuicja ryb jest silna, więc jeśli poczują autentyczność, otworzą się bardziej. Król Mieczy pokazuje, że rozmowy między wami mogą być zaskakująco głębokie, jeśli tylko pozwolicie sobie na szczerość. To znajomość, która rokuje, ale wymaga cierpliwości i zrozumienia różnic w emocjonalnym funkcjonowaniu. Jeśli bliźnięta nie przestraszą się wrażliwości ryb, a ryby nie przestraszą się bezpośredniości bliźniąt, możecie stworzyć coś wartościowego. Podsumowując, relacja jest rokująca, ale rozwija się najlepiej wtedy, gdy łączycie intuicję ryb z jasną komunikacją bliźniąt. Jeżeli podobało Ci się to czytanie, proszę zasubskrybuj kanał AStars. Dziękuję Wam za wysłuchanie tego czytania w takiej formie, następne w miarę mojego czasu już będą z wizją.